Andrzej, po pierwszym workoucie czołówka. Jaki plan na dalszą część zawodów?
Wygrać. Trzyma się plan Denisa, wygramy.
Wiosła mocne, burpeesy szybkie.
Bardzo. 2 minuty 30 sekund na wszystko mam. Piotrek tak powiedział, tak będzie.
I tak będzie.
Piotrek motywator.
Cały czas.
Dobrze, to powodzenia.
Dzięki.
I byłem.
Sebastian, pierwszy po pierwszym workoucie, jak się czujesz?
Nie najgorzej, szczerze powiem, że jestem bardzo zaskoczony, także nie spodziewałem się. No dzięki chłopakom w pierwszym przem narzucili tempo, ja się go trzymałem, na końcu się udało trochę przyspieszyć, także super.
Jaki plan na następne workouty?
Dać siebie maksa, także 60 burpee, over the row, z urwaniem rąk, także to na pewno nie jest moja mocna strona.
A
Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że na końcu jeszcze będzie Grace, także może coś się uda powalczyć i...
czujesz się bardziej pewnie siłowo? Bo kondycyjnie dobrze wygląda.
Raczej tak, dlatego mówię, że ten bieg jest dla mnie zaskoczeniem, że mi się udało skończyć tak wysoko, więc zobaczymy, jak będzie dalej.
Czyli dzisiaj dzień na rekordy personalne.
No, dokładnie, także w sumie lepszego dnia sobie nie mogłem znaleźć jak zawody, także super.
No to świetnie, no to powodzenia.
Oby tak dalej. Dziękóweczka.
Jacek, teraz krótki wywiad z tobą. Która to już edycja zawodów wewnątrz husarii?
O kurde, żebym ja dobrze pamiętał, ale jeżeli się nie mylę, to chyba szósta. Szósta albo siódma edycja. Szósta, na pewno trzecia letnia. No, rozkręcamy się, cały czas zawodnicy dopisują, forma rośnie i kontynuujemy.
Czy to mogą być te zawody, w których ten poziom sportowy czy wyniki mogą być najlepsze? Artur wspominał na początku, że zdecydowana większość zawodników tutaj to są stali klubowicze, którzy już mają doświadczenie w zawodach.
Tak, zgadza się. Dokładnie. Na tych zawodach widzę, że zapisali się naprawdę ludzie, którzy ćwiczą tutaj na co dzień, mają dobre, spore doświadczenie i myślę, że jeżeli chodzi o poziom i zawodów, i konkurencji, to będzie chyba najlepsza edycja z tej, które dotychczas miały miejsce. Chłopaki naprawdę są dobrze wytrenowani teraz w tym roku. Wszyscy naprawdę zrobili mega formę, więc my liczymy na naprawdę fajerwerki.
Oh yeah, come on. Oh yeah, come on. Oh yeah, come on. Oh yeah, come on. Oh yeah, come on.